Zatem chciałem wszystkich serdecznie przywitać na Bezdrożach. No i dzisiaj będzie ostry temat, będziemy rozmawiać o nożach, czyli narzędziach ostrych, wykonanych z metalu, które używane są w terenie, w praktyce, które nie są przedmiotami leżącymi na półce, tylko te, które są wykorzystywane w naturze, wykorzystywane do pracy. Więc są to narzędzia, które ja stosuję w terenie, które wykorzystuję w różnych sytuacjach, do różnych czynności. Głównie tutaj chodzi o obróbkę drewna, dlatego większość ma ten szlif na zero, czyli skandynawski, ponieważ on się najlepiej sprawdza w drewnie. Natomiast są one wykonane przez różnych producentów i z różnej stali, chociaż ta stal 1095 jest dominująca, ale też pojawiły się mi ostatnio w moich zasobach noże ze stali 1066, więc to jest też taki dosyć nietypowy rodzaj stali, który akurat dosyć dobrze się sprawdza i myślę, że chociaż nie dorównuje to tamtej stali, jednak w jakiś stopniu jest porównywalny, więc tak to wszystko wygląda. Będę starał się przedstawić ten zbiór moich noży, które są używane w różnych sytuacjach. Więc tutaj będę chciał podzielić je na kategorie, troszeczkę je omówić. To jest oczywiście mój zbiór, moje preferencje, moje doświadczenia. Nie każdy musi podzielać te poglądy, nie każdy musi się do nich pozytywnie odnosić, ponieważ różni są ludzie, różne są sytuacje, różne warunki, różny teren i różne też zastosowanie tych narzędzi. To, co dla mnie jest dobre, niekoniecznie musi być dobre dla kogoś innego, dlatego warto mieć takie rozeznanie. Ja się tutaj odnoszę do tego, ponieważ no, były takie sugestie, były takie pytania, więc chciałem to no, jednak zaprezentować, omówić i wyszczególnić. Więc ja to jak gdyby podzieliłem te, jeśli chodzi o noże, prawda? Podzieliłem na trzy takie kategorie, więc będą to noże survivalowe. <laughs> Jest to tylko jeden egzemplarz typowy, jak dla mnie, czyli nóż przetrwania, najmniejszy nóż przetrwania, jaki można wziąć sobie w teren.
Chciałem także powiedzieć o nożach wyprawowych, czyli nożach, które są do działania w dłuższym okresie czasu w terenie i są to noże, moim zdaniem, narzędzia, ja jestem o tym przekonany, są to narzędzia niezależne, czyli one nie potrzebują żadnego wsparcia, żadnego dodatkowego wyposażenia, doposażenia i tak dalej, więc nóż ma wykonać wszystko, co jest konieczne, więc nie jest to może do końca nóż survivalowy, ponieważ nie chodzi o przetrwanie takie typowe i wyjście z pewnej sytuacji. Chodzi o jak gdyby dłuższy pobyt w terenie, długoterminowy albo dłuższy troszeczkę niż jeden dzień w terenie, albo też zastosowanie tego noża przy wyjściu w teren bardzo trudny, więc tam, gdzie mamy znaczne utrudnienia, zagrożenia i czy też długą trasę do przebycia, więc to jest ta kategoria noży. Więc tutaj będę mówił troszeczkę o tych nożach wyprawowych, ponieważ z tych noży mam trzy, które stosuję w tej chwili. No i też będę mówił o nożach bushcraftowych. Noże bushcraftowe, czyli takie noże, które można używać w obozie do wykonywania różnych przedmiotów, do konstrukcji różnych rzeczy, do rzemiosła, do rzeźbienia nawet, więc to są takie noże, które są bardziej precyzyjne, są mniejsze, nie są może tak mocne, wytrzymałe, natomiast są świetne właśnie w takim działaniu dokładnym, więc te noże tutaj chciałbym jak gdyby troszeczkę tak posegregować. Tak, tutaj dosyć sporo tego przyniosłem. Więc nie wiem, być może, że najczęściej używam akurat tego noża, ponieważ on zniesie bardzo dużo, więc nie sądzę, żeby on w sytuacji takiej ekstremalnej nie zawiódł. Więc to jest nóż survivalowy. Ja już go pokazywałem wielokrotnie. Jeszcze będzie na jego temat film. Natomiast jest to narzędzie kompaktowe. Po prostu on ma taką wielkość, która pozwala mi na zabranie go w zasadzie wszędzie, na przenoszenie go na pasku zarówno pionowo, jak i wzdłuż paska, ponieważ ma tutaj takie śrubki, które umożliwiają jego włożenie w ten pasek, no i przenoszenie w sposób niezauważony. Więc jest to nóż, który ja osobiście bardzo cenię, chociaż on jest niedoceniony z drugiej strony, Właściwie ten nóż jako jedyny ma dwie pochewki, bo ma pochewkę kydeksową, która także ma tutaj uchwyt na krzesiwo, no i ma pochewkę skórzaną. Więc ja jako w tym jedynym egzemplarzu stosuję ten zamiennik, chociaż nie jestem zwolennikiem pochewek kydeksowych, natomiast ta pochewka po doczepieniu odpowiedniego klipsu umożliwia mi bardzo szybkie wpięcie i wypięcie tego noża i schowanie go do kieszeni spodni, więc czasem z tej opcji korzystam. Natomiast najczęściej jednak korzystam z tej pochewki, którą sam sobie zrobiłem. Ma on, ten nóż oczywiście krzesiwo, ma gwizdek, ponieważ jest tu taki uchwycik, który sobie zrobiłem. No i ten nóż jest niezwykle kompaktowy, jest mały, ma wiele różnych zastosowań, ma wiele funkcji. Ja go specjalnie nie zmieniałem, nie zmieniałem jego profilu, nie zmieniałem jego rękojeści, co w wielu wypadkach jest dla mnie dosyć standardowe, że jednak te rękojeści formuję w stosunku do swojej dłoni. Więc tutaj bardzo minimalnie zaingerowałem w tę rękojeść. Ten nóż ma także otwory przelotowe, trzy otwory przelotowe, które umożliwiają przymocowanie do jakiegoś kija, wydłużenie tej rękojeści. W pewnych sytuacjach to ma bardzo ważne znaczenie, ja to kiedyś pokażę. Jest to najmniejszy nóż przetrwania, ponieważ nim także można rąbać. Więc dla mnie nóż, który umożliwia zbudowanie schronienia i posłania, także przygotowania ogniska, jest nożem przetrwania. Więc jest to dla mnie najmniejszy nóż przetrwania i dlatego w tej kategorii go jak gdyby umiejscawiam, że ten nóż umożliwia mi przetrwanie. Ja biorąc ten nóż nie muszę brać żadnego innego dodatkowego narzędzia. On jest w stanie działać samodzielnie, więc dla mnie nóż, który nie potrzebuje doposażenia, jest nożem przetrwania. No i to jest ten jeden nóż. Kolejne noże to są noże wyprawowe, więc mam trzy takie noże wyprawowe, które używam zamiennie. Ten nóż stosunkowo mam od niedawna, więc nie jest on jeszcze do końca przetestowany, dlatego że jednak zachwyciły mnie ten nóż i ten nożyk. Ten był pierwszy kupiony i zdobył on moje zaufanie. No i dlatego postanowiłem kupić sobie następny nóż tej marki, no i kolejny nóż, który w tej chwili jeszcze nabyłem nie tak dawno, który będę jeszcze testował, a który wydaje mi się dosyć fajnym wyborem.
Więc do czego służą te noże? To jest, może przejdę od tego noża na początek, wskażę jego zalety. Temu nożowi nie zmieniałem nic. On jak doszedł do mnie z fabryki, jak był wyprodukowany, tak jest używany, więc właściwie tylko gdzieś jakieś drobne przeszlifowanie nierówności wygładziłem, żeby był w sposób doskonały dopracowany. Natomiast on nie został zmieniony w żadnej postaci, więc nic tutaj nie profilowałem, niczego nie udoskonalałem, niczego nie poprawiałem, ponieważ był zrobiony w sposób znakomity. Jedynie co zrobiłem, no to w tej pochewce dodałem sobie szlufkę na krzesiwo, ponieważ chciałem, żeby jednak mieć ten zestaw narzędzi, nie tylko nóż, ale także możliwość rozpalenia ognia niezależnie od sytuacji. Więc rozprułem sobie tą pochewkę, przyszyłem tutaj tą szlufkę na krzesiwo, z powrotem skleiłem, zszyłem, no i dzięki temu mam pełny zestaw. Co do tego noża mogę powiedzieć, że właściwie on jest małą maczetą, więc ten nóż jest dla mnie wręcz nieoceniony w sytuacji, kiedy ja wybieram się w teren, którego nie znam i nie wiem, czy będę miał schronienie. Kiedy ja muszę zbudować schronienie, ten nóż jest moją podstawą, taką gwarancją niemalże stuprocentową na to, że wszystko mi się powiedzie i jestem w stanie wykonać każdą pracę. Więc on działa jako po prostu taka maczeta, natomiast on w ogóle nie wypada z funkcji noża, więc on jest także świetnym nożem, mimo że bardzo łatwo można go użyć do rąbania, do ociosywania, do wyrąbywania, przecinania, no i tego typu rzeczy do wykonywania takich prac. Ten profil jest wręcz niezwykły, także rękojeść jest niezwykła. Wydaje się ta rękojeść trochę dziwna, ponieważ niewiele noży posiada taką rękojeść. No i można mieć wątpliwości, czy jest to rękojeść wygodna. Natomiast po przetestowaniu okazuje się, że to jest wyjątkowo wygodna rękojeść. Umożliwia też bardzo łatwe i szybką zmianę chwytu. Więc można ten nóż trzymać zwyczajnie, można skrócić i można bardzo szybko wydłużyć. No to jest jeden ruch. Wydłużyć. On nie potrzebuje żadnych zabezpieczeń, nie ma szans, żeby wypadł z dłoni. Ja nie będę wycinał tutaj tej sosenki, ponieważ jest to młode drzewko i niech sobie rośnie. Natomiast ja kiedyś pokażę, jak działa, chociaż już go pokazywałem na jakimś tam filmie, natomiast jeszcze pokażę, jak on działa w praktyce. No, on naprawdę pozwala zbudować szałas bez jakiegoś wyjątkowego wysiłku, więc jest to nóż na takie wyjścia kilkudniowe. Na pewno nie jest to nóż do zabierania na kilka godzin do lasu, jest to nóż do zabierania na kilka dni. I w takiej sytuacji, kiedy my na przykład nie posiadamy niczego, nie posiadamy żadnego schronienia, więc nie mamy ani tarpa, ani nie mamy namiotu, ani innej możliwości do przenocowania w lesie, więc ten nóż daje nam pewność, że jesteśmy w stanie zbudować to schronienie, więc to jest też świetny nóż na zimę. Więc w zimie on służy w sposób rewelacyjny, ponieważ umożliwia ten prosty, łatwy chwyt, pewny chwyt, no i też tą pracę taką zgrubną, czyli tą pracę taką twardą, ciężką. Wbrew pozorom nie jest bardzo ciężki. Raczej można by go zaliczyć do noży, no raczej lekkich. Chociaż nie jest bardzo lekutki, ale wystarczająco ciężki na pracę, do której został stworzony. Więc jest to znakomity projekt, fantastyczny projekt, którym ja osobiście jestem zachwycony. Więc jeżeli mam zamiar wyjść w teren nieznany, jeżeli mam zamiar wyjść podczas trudnych warunków, albo kiedy nie mam możliwości nocowania, kiedy nie mam odpowiedniego wyposażenia ku temu, więc na pewno <laughs> zabiorę ten nóż. Więc on jest dla mnie gwarancją, jest podstawą. Kolejny nóż z tej kategorii, no to jest nóż, który przypomina kuchenny. Więc w zasadzie jest to nóż prawie że kuchenny. Jesteśmy przyzwyczajeni do używania tego noża. No i on też znakomicie się sprawdza w lesie, ponieważ działa na tej samej zasadzie. Jest jak gdyby naturalnym wykorzystaniem tych walorów, które mamy w zaciszu domowym. Więc tutaj ten nóż niczym się nie różni. Podobny profil, podobna wielkość, podobna rękojeść. Natomiast jest nieco twardszy i jest mocniejszy. Więc ja oczywiście byłem zdumiony właściwościami tego noża w stosunku do nawet jego ceny. Więc ja już pomijam to, że to jest jeden z tańszych noży, natomiast jest to jeden z lepszych noży, jakie miałem i nie wiem, czy to nie będzie nawet mój nóż podstawowy, ten lub ten drugi, któryś może być tym nożem podstawowym na wszelkie wyjścia do lasu. Natomiast on się fajnie też sprawdza właśnie na w sytuacjach wyjścia kilkudniowego, więc ono działa w sposób fantastyczny, można powiedzieć, ponieważ on umożliwia rąbanie, umożliwia cięcie, jest dość lekki, nawet można powiedzieć bardzo lekki, no i zadziwia swoją funkcjonalnością jak na taką wagę. Naprawdę zadziwia i zdumiewa. Także jest to, myślę, że jeden z najciekawszych projektów, jakie się pojawiły w ostatnimi latach na rynku. No i przypuszczam, że może być to nóż dla wielu osób dosyć świetny. Natomiast nie jest to nóż perfekcyjny, więc to jest nóż dla ludzi, którzy lubią coś przy nożach zrobić, lubią coś poprawić, lubią coś udoskonalić, lubią coś wymienić i lubią go sobie dostosować do swoich preferencji. Więc ten nóż, mimo że w tym nożu jest deklarowana jego funkcjonalność, nie zawsze to ma taki stuprocentowy wymiar. Oczywiście to nie jest żadną wadą, bo każdy człowiek, który porusza się po lesie, powinien umieć wykonać pewne drobnostki przy udoskonaleniu swojego narzędzia, czy poprawieniu, czy pełniejszym dostosowaniu. Więc tutaj krawędź tej głowni powinna być pod kątem 90 stopni. Nie była w tym nożu, nie była także w tym nożu, była natomiast w tym nożu. Czy on jest ostry? No on na pewno przychodzi ostry już, bardzo ostry. Natomiast moim zdaniem jest to też wynik tej zastosowania tej mikrofazy w tym egzemplarzu, więc dlatego on jest taki ostry, że zastosowano tę mikrofazę i ten nożyk umożliwia po wyjęciu od razu z pudełka jego pełne wykorzystanie. Natomiast dopiero szlif się kształtuje po kilku ostrzeniach i tak jest też w tym wypadku. Co do rękojeści, w tym wypadku zmieniłem rękojeść. Ona była początkowo z mikarty, ja natomiast tą rękojeść zrobiłem sobie drewnianą, żeby zakładałem to, że będę wymieniał, chociaż gdyby to była dobra mikarta, to pewno by została, natomiast ona była dosyć śliska, więc postanowiłem jednak ją zastąpić drewnianą rękojeścią. No i ta oryginalna rękojeść jest dosyć płaska, więc nie ma jakiegoś tam modelunku, wybrzuszenia. Ja natomiast sobie to zrobiłem i w tej chwili on leży w dłoni w sposób doskonały, więc mogę powiedzieć, że jest to nóż dla ludzi, którzy lubią takie przeróbki nieznacznie, lubią tą indywidualizację tego narzędzia. Dlatego też, że ta rękojeść łatwo się wykręca. Wystarczy odkręcić dwie śrubki i już się zdejmuje. Natomiast co może być wadą dla wielu osób?
Na pewno nie jest to jakąś szczególną wadą, ale niektórzy mogą nie lubić te wystające trzpienie tutaj. Chociaż to w ogóle nie przeszkadza w niczym, więc nadaje może nawet takiego charakteru temu nożowi. Natomiast co może być dosyć wadą, to to, że akurat ta stal bardzo szybko rdzewieje. No i niestety byłem zaskoczony dosyć poważnie, kiedy odkręciłem te rękojeści i okazało się, że ten nóż przebywał jakieś 3 dni w warunkach wilgotnych, w warunkach deszczu. Natomiast tutaj w ogóle nie było na nim rdzy. Natomiast po odkręceniu okazało się, chociaż ja go i tak zakonserwowałem olejem wcześniej, ale okazało się, że jednak ta rdza pod rękojeścią się pojawiła. Więc na to trzeba uważać. Nie wiem, być może gdyby dokleił te okładziny i znitował, no byłoby to zabezpieczenie przed tego typu zjawiskiem. Natomiast ja spróbuję w tej chwili wykorzystać żywicę sosnową do konserwacji tego noża wewnątrz, więc pewien produkt powstały na bazie żywicy sosnowej zastosowałem i zobaczymy, co się stanie w przyszłości. Więc pod tym kątem bym przestrzegał, że nie tylko trzeba dbać o tą zewnętrzną warstwę tego noża, czyli to ostrze, ale trzeba też dbać o to, co jest w środku tego noża, niewidoczna część rękojeści, czyli ten trzpień metalowy. Ponieważ ta stal wyjątkowo szybko rdzewieje. Pierwszy raz się spotykam z czymś takim. No i to jest nóż dla ludzi, którzy naprawdę wiedzą, czego chcą i wiedzą, jak to wykorzystać. W tej chwili zaczyna padać deszcz, więc będę chyba musiał przerwać dalszą prezentację.